Witajcie, przyjaciele.
Привет, друзья! С вами очередной выпуск программы «Империя», в котором мы говорим о манипуляции и дезинформации российских СМИ.
To program Imperium Kłamstw, w którym omawiamy manipulacje i dezinformacje w rosyjskich mediach. Plan, którego nikt nie widział.
Сегодня поговорим о том, как российское телевидение конструирует иллюзию дипломатического прорыва.
Jak rosyjska telewizja kreuje iluzję dyplomatycznego przełomu. W rosyjskich mediach pojawiła się nowa historia, przedstawiana jako znaczący geopolityczny zwrot.
План, которого никто не видел. В российском медиапространстве появился новый сюжет, который подается как главный геополитический поворот, предполагаемый американский военный план из 28 по Украине.
Rzekomy 28-punktowy amerykański plan pokojowy dla Ukrainy. Jest on omawiany w atmosferze wtajemniczenia, jako dokument, który wybuchł na globalnej scenie politycznej.
Его обсуждают с видом инсайдера как документ, который взорвал мировую политическую сцену.
Jednak ten odcinek Wielkiej Gry jasno pokazuje, że nie chodzi o dyplomację, ale o próbę ukształtowania nowej rzeczywistości informacyjnej, w której USA i Rosja rzekomo negocjują ponad głowami Ukrainy i Europy.
Но в этом эпизоде программы «Большая наглядно видно. Речь идет не о дипломатии, а о попытке сформировать новую информационную реальность, в которой США и Россия якобы ведут переговоры над головой
W rzeczywistości nikt nie widział tekstu dokumentu.
На самом деле никто не видел текст документа.
Biały Dom jedynie potwierdził istnienie pewnego formatu dyskusji, ale nie potwierdził treści ujawnionych punktów.
Белый дом лишь признал существование некого формата обсуждений, но не подтвердил содержание
Mimo to rosyjscy komentatorzy zaczynają budować politykę wokół tekstu, który istnieje jedynie jako powtórzenie, głównie z przecieków z ukraińskich mediów.
Несмотря на это, российские ведущие начинают строить политику вокруг текста, который существует только пересказом, преимущественно украинских
I właśnie to sprawia, że narracja staje się narzędziem wpływu, a nie informacją.
И именно это превращает сюжет в инструмент влияния, а не информации.
Jak powstaje wrażenie wielkiej umowy?
Как создается ощущение
Prelegenci zaczynają od prostej tezy.
Ведущий начинает с простого тезиса.
USA uruchomiły plan, ale jest on ukryty przed wszystkimi, w tym przed Kijowem i Moskwą.
США бросили в пространство план, но он скрыт от всех, включая Киев.
To sformułowanie natychmiast tworzy właściwą ramę.
Эта фраза сразу задает нужную рамку. Америка будто бы действует тайно, непрозрачно, при этом навязывает условия всем одновременно.
Ameryka rzekomo działa potajemnie, niejasno i jednocześnie narzuca warunki wszystkim stronom. To korzystne dla Kremla, ponieważ 1.
Это выгодно Кремлю, поскольку Украина выглядит бессильной, не знающей даже условий собственной будущей капитуляции.
Ukraina wydaje się bezsilna, nieświadoma nawet warunków własnej przyszłej kapitulacji.
Европа униженной и исключенной, якобы узнавшей судьбу безопасности на континенте из новостей.
2. Europa wydaje się upokorzona i wykluczona, rzekomo poznawszy los bezpieczeństwa na kontynencie z wiadomości.
Россия ключевым переговорщиком, который может рассматривать план, отвергать его или диктовать свои условия.
Trzecia Rosja wydaje się być kluczowym negocjatorem, zdolnym do rozważenia planu, odrzucenia go lub dyktowania własnych warunków.
Фактической базы под этим нет, но она здесь и не нужна. Информационный эффект достигается уже самим предположением.
Nie ma ku temu podstaw faktycznych, ale nie jest to tutaj potrzebne. Efekt informacyjny osiąga się poprzez samo założenie.
Белый дом как подтверждение новости. Далее в эфир включают пресс-секретаря.
Zjednoczone Ameryki opublikowały mediom 20-odcinkowy plan.
Соединенные Штаты Америки бросили в информационное пространство план из 28 пунктов.
Ale najwyraźniej ktoś prawdopodobnie widział już oryginał.
Но в оригинале пока что его, судя по всему, кто-то, наверное, видел.
Ale w naszym kraju na pewno go nie widział. W każdym razie Moskwa, jak donosił Dmitrij Pieskow, nie ogłosiła zgody Zełenskiego na negocjacje w sprawie amerykańskiego planu.
Но в нашей стране его точно не видели. Во всяком случае, в Москве, как сообщил Дмитрий Песков, не сообщали о согласии Зеленского вести переговоры.
Agencja RIA Nowosti o tym poinformowała.
По плану Соединенных Штатов Америки, сообщили РИА Новости.
A co z Białym Domem? Czy potwierdził istnienie tego planu? Cóż, najwyraźniej tak.
Ну а что же Белый дом? Он подтверждает существование этого плана?
Chociaż znowu potwierdził jego istnienie, ale nie treść tego planu.
Ну, судя по всему, да, подтверждает.
Posłuchajmy rzeczniczki prasowej Białego Domu, Karoline Leavitt.
Хотя, опять же, подтверждает его существование, но не текст этого плана.
Nie rozumiesz planu.
Давайте послушаем пресс-секретаря Белого дома Кэролайн Левитт.
Czy go czytałeś? Nie, nie czytałeś. Czy czytałeś te jednostronne raporty? Chcę, żebyś zrozumiał, że administracja komunikuje się z obiema stronami jak równy z równym.
Вы неверно понимаете план. Вы его читали? Нет, не читали. Вы читали однобокие сообщения. Мне нужно, чтобы вы поняли, что администрация общается с обеими сторонами на равных.
Czy widziałeś prezydenta Trumpa rozmawiającego bezpośrednio zarówno z Władimirem Putinem, jak i Wołodymyrem Zełenskim?
Вы видели, как президент Трамп напрямую разговаривал как с Владимиром Путиным, так и с Владимиром Зеленским.
Jego zespół do spraw bezpieczeństwa narodowego zrobił to samo.
То же самое делала его команда по нацбезопасности.
Specjalny wysłannik Witkoff i sekretarz stanu Rubio spotkali się z Ukraińcami w zeszłym tygodniu, aby omówić ten plan.
Спецпосланник Уиткофф и госсекретарь Рубио встречались с украинцами на прошлой неделе. Они обсуждали этот план. Точно так же, как в ситуации
Biały Dom jako potwierdzenie, ale bez tekstu.
Белый дом как подтверждение, но без текста. Далее в эфир включают пресс-секретаря Белого дома Кэролайн Левитт.
Następnie audycja przechodzi na rzecznik prasowy Białego Domu, Karoline Leavitt.
Однако ее комментарий крайне общий.
Jej komentarz jest jednak niezwykle ogólny.
США общаются с обеими сторонами, слушают и ищут приемлемый путь.
USA rozmawiają z obiema stronami, słuchają i szukają akceptowalnej drogi.
Это типичный дипломатический язык, не содержащий ни условий, ни признания плана.
To typowy język dyplomatyczny, nie zawierający żadnych warunków ani potwierdzenia planu.
Но российская студия тут же делает вывод. Раз есть встречи, значит, есть и ультиматум Зеленскому подписать документ до Дня Благодарения.
Rosyjskie studio natychmiast jednak podsumowuje. Jeśli dojdzie do spotkań, to Zełenski musi podpisać dokument przed świętem Dziękczynienia.
Простая логическая подмена. Существование переговоров превращается в существование конкретного текста и жестких сроков.
Prosta logiczna zamiana. Istnienie negocjacji przekształca się w istnienie konkretnego tekstu i ścisłych terminów.
Так формируется ощущение давления, несмотря на отсутствие доказательств.
To stwarza poczucie presji, pomimo braku dowodów. Narzucająca się treść, jak pyk plan, przekształca się w znawcę faktów.
Навязывание содержания как план превращает в свершившийся факт. Далее ведущие зачитывают пункты якобы плана, причем не из официального документа, а из пересказов утечек в украинской прессе.
Prowadzący odczytują następnie punkty domniemanego planu, nie z oficjalnego dokumentu, ale z relacji z przecieków w ukraińskiej prasie.
Однако эти пункты подаются как материал для обсуждения.
Jednakże te punkty są przedstawiane jako materiał do dyskusji. Ograniczenie liczebności sił zbrojnych Ukrainy do 600 tysięcy żołnierzy.
Ограничение ВСУ 600 тысячам военнослужащих. Закрепление нейтралитета Украины.
Wymuszenie neutralności Ukrainy.
Гарантия ненападения России на Европу.
Gwarancja nieagresji Rosji wobec Europy.
Запрет вступления Украины в НАТО, зафиксированный в уставе Альянса.
Zakaz członkostwa Ukrainy w NATO, zgodnie z kartą sojuszu.
Размещение европейских истребителей в Польше, отказ Украины от части территории.
Rozmieszczenie europejskich myśliwców w Polsce. Zrzeczenie się przez Ukrainę niektórych terytoriów.
То есть российская студия обсуждает собственные интересы, представленные как американские предложения.
Innymi słowy, rosyjskie studio omawia własne interesy, prezentowane jako propozycje amerykańskie.
Это важный прием. Сдвинуть рамки возможного в сторону российских требований и заставить аудиторию привыкнуть к мысли, что эти требования легитимны.
To ważna technika. Przesuwanie granic tego, co możliwe w kierunku rosyjskich żądań i oswajanie publiczności z myślą o ich zasadności.
Ключевой смысл: Америка торгует, Россия диктует.
Kluczowy punkt? Ameryka negocjuje, Rosja dyktuje.
Обсуждая пункты, участники эфира последовательно проводят мысль.
Omawiając te punkty, uczestnicy audycji konsekwentnie przekazują następującą myśl.
США формирует план исключительно в собственных интересах. Но этот план недостаточно учитывает озабоченности Москвы, значит, Россия должна соглашаться.
Stany Zjednoczone formułują plan wyłącznie w swoim własnym interesie. Plan ten jednak nie uwzględnia w wystarczającym stopniu obaw Moskwy.
Так создается образ страны, которая
В позиции силы.
Dlatego Rosja nie powinna się zgadzać.
План ей навязывают, но она может отказаться.
To kreuje wizerunek kraju w pozycji siły.
И одновременно образ США, которые признают реальность российской власти над оккупированными территориями, но требуют слишком много в обмен.
Narzuca mu się plan, ale może odmówić. Jednocześnie kreuje wizerunek Stanów Zjednoczonych uznających rzeczywistość rosyjskiej kontroli nad okupowanymi terytoriami, ale żądających w zamian zbyt wiele.
Это попытка превратить агрессию в переговорную позицию, а оккупацию в часть международного соглашения.
To próba przekształcenia agresji w pozycję negocjacyjną, a okupacji w element porozumienia międzynarodowego.
Думайте, анализируйте, делайте выводы и не дайте себя обмануть.
Myśl, analizuj, wyciągaj wnioski i nie daj się oszukać.
С вами была программа «Империя лжи».
To był program Imperium Kłamstw.
Увидимся скоро.